Hej, mogliście słyszeć jedno z popularniejszych hiszpańskich imion, mianowicie Dolores. Nie każdy jednak wie, że Dolores po hiszpańsku znaczy boleści. I w języku hiszpańskim, w świecie hispanojęzycznym spotkamy wiele imion, które nam mogą wydać się dziwne. Takie właśnie jak Dolores, czyli boleści, Angustias, czyli strapienie, czy też Soledad, czyli samotność. O tym, dlaczego w świecie hispanojęzycznym dzieciom nadawane są z naszej perspektywy tak dziwne imiona, opowiem Ci w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w miesiące i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dzisiaj mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od 2 do 7 razy w tygodniu, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. My tymczasem przejdźmy do tego, skąd w języku hiszpańskim takie imiona jak Dolores, czyli boleści. I bynajmniej nie chodzi tutaj o to, że wydanie na świat jakiegoś dziecka sprawiło komuś Dolores, czyli boleści, tylko raczej tutaj chodzi o wyznanie. Kraje hispanojęzyczne przez długi okres były bardzo mocno katolickimi krajami i dlatego w języku znajdziemy mnóstwo właśnie wyrażeń, które pochodzą z katolicyzmu albo z Biblii. I imię Dolores w rzeczywistości jest skrótem od Nuestra Señora de los Dolores, czyli Matka Boska Bolesna. Mamy też takie imiona jak Angustias, czyli strapienie, co znowu jest skrótem od Nuestra Señora de las Angustias, albo Nuestra Señora de la Caridad, czyli nasza Matka Boska Miłosierdzia, i dlatego możemy spotkać osoby, które nazywają się Caridad. Głównie to są imiona żeńskie w tym wypadku. A te imiona to jest dopiero wierzchołek góry lodowej, bo katolicyzm miał bardzo duży wpływ właśnie na język hiszpański. I dlatego wiele osób nazywa się na przykład Jesus, czyli Jezus, albo Salvador, czyli ocaliciel. I w przeciwieństwie do polskiego Salwadora czy Salwatora, Salvador hiszpański ciągle jest rozumiany dosłownie jako ocaliciel. Pedro, czyli Piotr, pochodzi od tego samego słowa co la piedra, czyli kamień. Pedro, piedra to są po hiszpańsku praktycznie te same słowa. Zresztą hiszpańskie pożegnanie, czyli adios, dosłownie znaczy Z Bogiem, a do Dios Boga, adios, z Bogiem. Mamy też sporo zwrotów związanych z katolicyzmem w języku hiszpańskim, na przykład dormir como un santo, czyli spać jak święty, co na polski przetłumaczymy jako spać jak suseł, albo na przykład a quien madruga, Dios le ayuda, czyli kto wcześnie wstaje, temu Pan Bóg daje. Lub też a santo de qué, czyli w imię jakiego świętego powinienem to zrobić, co na polski przetłumaczymy jako niby z jakiej racji miałbym to robić. I to tyle, jeżeli chodzi o powód, dla którego Hiszpanie nazywają swoje dzieci boleści albo Jezus. Mam nadzieję, że to nagranie Ci się spodobało i w jakiś sposób rozszerzyło Twoją wiedzę o hiszpańskim czy o krajach hispanojęzycznych. Jeżeli macie pytania dotyczące hiszpańskiego albo innych języków, w których mówię, bo w tych językach mogę Wam pomagać, napiszcie mi o tym w komentarzach, bo Wasze komentarze są dla mnie najlepszą inspiracją do tego, żeby robić kolejne pomocne w nauce języka nagrania. Raz w tygodniu dla osoby, która napisze najciekawszy komentarz, losujemy koszulkę kodu poligloty z jakimś ciekawym, zabawnym lub inspirującym napisem dotyczącym nauki języków. Natomiast jeżeli interesuje Ciebie nauka języka w miesiące, zapraszam Cię na mój blog kodpoligloty.pl, bo tam na stronie, jak zasubskrybujesz, zaczniesz dostawać bezpośrednio na mail za darmo moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej i skutecznej nauki języków. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego wideo, pozdrawiam i do zobaczenia.